No. Myśmy się tutaj troszkę pospali. Heleno, co ci się stało?
A, wiele by gadać. Na basenie zacięłam się pilarką.
Pilarką?
Ciszej, obudzisz dzieci. Tak, pilarką, no. No też krajzegą, no. Ojejku, no. No dobra, no zobacz moją retrospekcję, tak? Proszę pana! Y, potrzebuję po pomocy!
No nie wiem, proszę pani, ja się teraz patrzę na wodę.
Mam wielką ranę! Zacięła mnie ta piła tarczowa, kto ją tu postawił!
Nic nie wiem, teraz już od jakiegoś czasu się usilnie patrzę w tamtą stronę.
Nie możesz, głąbie, zadzwonić po pogotowie?
Ale ja nie wiem, ja pani nie widzę, proszę pani, gdyż jak już wspomniałem, od jakiegoś czasu strasznie się tam patrzę. Dlatego jakbym na panią spojrzał, prawdopodobnie zobaczyłbym panią, e, pani ranę, ale o tu, mniej więcej tu na wodzie, tak? Kończy się moje pole widzenia. Na wodzie, gdyż jestem ratownikiem wodnym, a nie medycznym, proszę pani. Tak, i czy jest pani tu, topi się pani, jest w ogóle pani w wodzie, na którą patrzę? Nie! Także dziękuję, ale koniec dysku, ale mnie się nie interesuje.
No, no, no i tak, tak właśnie wyobraź sobie, no. A potem podchodzę, wiesz, do y, sprzątaczki.
To są ludzie, no.
Nie no, ja w ogóle to uważam, że to jest absurd jakiś. Tak, także piła tarczowa na basenie to jest naprawdę, ja nie wiem, ja, ja nie wiem, ale mnie się tu nie słucha. No więc ja y, właśnie bym poszła może do dyrekcji, ale bym nie poszła, no i nie wiem właśnie co pani teraz...
Jezus Maria!
Zawsze tak jest.
A, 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 ty pewnie, a ty pewnie poszłaś z tą zakrwa zakrwawioną ręką do dyrektora, tak?
Tak, tak, wyobraź sobie, że tak. Pomyślałam sobie, nie odpuszczę, wiesz?
Tak.
A zakrwawię mu ten y, gabinecik śliczny, wiesz?
Tak.
I nie daruję.
Aha.
Zapaskudzę.
I co?
No i co, no i... No może wezwie pan pogotowie?
E, ojej, ale pani krwawi.
Tak, krwawie!
Ba bardzo, bardzo mi przykro. Bardzo, bardzo mi przykro.
No, żaden z pańskich ratowników nie raczył mi pomóc.
No, a, proszę pani, wie pani. Przepraszam, ma pani rację, ale, ale to są ratownicy medyczni. Yy, właśnie to są ratowni ratownicy wodni. I oni mają właśnie płacone od tego, że ratują w...
W wodzie.
Dokładnie. W wodzie. A pani zacięła się na lądzie, prawda? Ojej, ale pani krwawi.
No właśnie! No, przecież musi pan wezwać karetkę!
Tak, muszę. Bardzo, bardzo muszę. Yy, yy, pani Danusiu! Pani Danusiu!
Pani Danusiu, no! Pani Danusiu!
No i tak, no ale nie, to jest ten taki zabieg wygładzający. Ten jest tylko wygładzający, no. Nie, te są w innym pakiecie, no. Ale jak masz kartę Benefit, to w ogóle wszystko możesz, ale dziewczyno, przestań, no.
Pani Danusiu!
Coś stało? O Jezu, hold on a second, Burak coś chce ode mnie.
Trzeba zadzwo... Trzeba zadzwonić na pogotowie.
Czemu?
Ta pani zacięła się naszą pilarką.
I?
Dzwoń na pogotowie!
Wiesz co? Czekaj, pyszczku. Zadrędam do ciebie później, przestań. <laughs> Przestań, ja teraz muszę, co? Coś stało?
Ta pani zacięła się pilarką.
O, mogła bardziej uważać? Mogła.
Jasna cholera, krowo jedna!
Do, proszę pani, niech się pani nie denerwuje.
Co, co?
Niech się pani nie denerwuje, dobrze?
Czekaj.
Bo to jest, to jest córka marszałka województwa. Proszę pani. Głupia, leniwa i, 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 i ten pomysł z tą krajzegą na basenie to jest, to jest pomysł jej ojca.
Nie.
Rozumie pani? I ja tu już po prostu dostaję schizofrenii. Bo przecież co, ja nie wiem, że pilarka na basenie to jest chory pomysł? Wstawiłem ją tydzień temu. To przyjdą prawicowcy, powiedzą, he, wstawił, a się sprzeciwiał. A co powiedzą liberałowie? A liberałowie powiedzą, o, miesiąc do wyborów i on wstawia nagle pilarkę.
Boże, ciemno mi w oczach.
Nagle... Rozumie pani? No, e, pani Danusiu, jak tam? No, to jeszcze pani powiem jedno. Jeszcze pani powiem jedno, bo myśmy tutaj, cała pływalnia pisała, że to jest głupota. Myśmy codziennie z całej siły pisali, że to jest, że to jest idiotyczny pomysł. Teraz o co chodzi? Chodzi o to, że po wyborach jest szansa, że my tę pilarkę będziemy ograniczać do jednego dnia w tygodniu. Pani Danusiu!
No.
Pani Danusiu, no jedzie to pogotowie?
Ale nie, poczekaj. Jak ci się ten karmelek roztopi, to go takimi posuwistymi ruchami będziesz, no.
Pani Danusiu!
Jezu Chryste, co tu jest?
Dobra, stop, przepraszam, nie, koniec. Poszłeś na pogotowie, tak?
No, no przecież zadzwoniłam na pogotowie, hej!
Skończyliśmy retrospekcję, dziękuję.
No chyba ty.
Słuchaj, słuchaj, moim zdaniem to trzeba natychmiast zgłosić. Yy, trzeba napisać pismo do prokuratury. Ja już wiem, jak, jak to zrobić. Już wiem, jak... I co?
<clears throat> Eno weź. Ale pani się przytrafiło. No, kurczę, strasznie nieprzyjemnie. A my tu nawet nie mamy tu zrekompensować.
Nie mamy jak pani tego zrekompensować.
Chłopaki z działu to normalnie mówią, że pani sprawa to ich nieźle telepnęła. I mają generalnie wielki szacun dla pani.
A ta kobieta z kadr to się po prostu poryczała autentycznie.
Bo myśmy sobie wszyscy kilka razy pani pismo przeczytali na głos, także nie ten, że, że ten, że coś. Tylko że właśnie taka niezręczna sytuacja, że w obecnym układzie politycznym cała sprawa musi być tego, no, że mm, tak trochę...
Nie, że tak, że chodźcie, że to się tak bardzo nie wydarzyło.
Ale, ale moralnie to pani kurna jest mega.
Jeszcze, jeszcze pozdro, pozdro od chłopaków z analizy systemowej.
Szacun, kurwa, kwadratowy.
Y, co to jest?
Odpowiedź prokuratury!
Odpowiedź prokuratury!
Oczywiście wszystko zmyślone.